Cześć! Dzisiaj ponownie widzimy się w nocy. Mamy godzinę teraz pierwszą dziesięć, jak widzę na wskaźniku samochodu. Jest to już czwarty odcinek, w którym tematem miały być możliwości tego samochodu. A dzisiaj znajduję się w Volkswagenie Upie, e-Upie, rzecz jasna. Chciałem Wam pokazać, jak ten samochód sprawdza się w takim codziennym, normalnym użytkowaniu w mieście. Chciałem sprawdzić jego maksymalny, faktyczny, realny zasięg. Jednak mamy godzinę pierwszą. Wyjechałem z domu około dwudziestej drugiej i w tym momencie mam pół baterii. Nie jestem w stanie sprawdzić, ile on tak naprawdę przejedzie, bo nie jestem w stanie go naładować. Stoję w tym momencie w manufakturze i cieszę się w pewnym sensie, że tu w ogóle jestem, bo jest to czwarta ładowarka, do której dzisiaj zajechałem i w końcu się ładuje. Wiecie co, to miał być w miarę normalny dzień, to miał być w końcu pierwszy odcinek, w którym tak naprawdę nie narzekam na te samochody, bo bardzo chciałem na nie nie narzekać. Chciałem dać mu w końcu szansę, by się wykazał, by pokazał, że potrafi przejechać te dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów na jednym ładowaniu, czy przynajmniej te dwieście pięćdziesiąt, czy nawet, nie wiem, dwieście trzydzieści kilometrów. To już byłby naprawdę fajny wynik jak na mały miejski samochód. Tylko wiecie co? Tak jak w drugim odcinku opowiadałem, że samochód nie chciał się ładować na stacji Orlen, myślałem, że to jest jednorazowy błąd. Myślałem, że on się uspokoi i po tym jak naładowałem go w tym samym miejscu, w którym teraz jestem, czyli na publicznej ładowarce w manufakturze w Łodzi, myślałem, że jak on się obudzi, ej, potrafię wykryć ładowarkę, potrafię się naładować, dam radę. No niestety nie dał rady. I kolejny raz, gdy przyjechałem na ładowarkę Orlen, on znowu nie był w stanie się z nią połączyć. Znowu pokazywał czerwony kolor, tak jakby mówił, hej, jestem na Orlenie, włączę ci czerwone światełko, no bo wszystko jest czerwone i miejsce parkowania jest czerwone i stacja jest czerwona i ma pod-, czerwone podświetlenie i nawet słupek do ładowania jest czerwony. Więc ja też będę czerwony. Będę taki białym, czerwonym samochodem, znaczy no w sumie szarym. Srebrnym może nawet. Będę srebrno-czerwonym samochodem i dam ci takie fajne poczucie, hej, jesteś w Polsce. No już nie wiem, głupoty gadam po prostu, no. Już mi odbija, bo jestem kolejny dzień, kolejną noc w tym samochodzie, w tym czy w innym. I znowu mam problemy. Znowu nie jestem w stanie wam pokazać tych samochodów tak, jakbym chciał, tak jak miałem nastawienie podczas umawiania tych samochodów do testu. I wiecie co? Mam dosyć tego samochodu. Po prostu mam dosyć jeżdżenia Volkswagenem Upem, samochodem, który jest przestarzały, który jest jakby poprzedniej epoki, w którym wsadzono silnik elektryczny i małą bateryjkę. I pokazał, ale jestem fajnym samochodem elektrycznym. No, no nie jesteś fajnym samochodem elektrycznym, jesteś beznadziejnym samochodem elektrycznym, jesteś najgorszym samochodem elektrycznym, w jakim siedziałem.
Mam nadzieję, że ludzie nie kupią tego samochodu, bo jeśli przejechali się choć raz Leafem, Zoe wersją jakąś, która działa, najlepiej poprzednią generacją, czy nie wiem, chociaż jakimś carsharingiem B M W i trzy, czy no już lepiej Jaguarem I-Pace'em, żeby nikt nie jeździł, bo jak za I-Pace'a się przesiądzie do tego, to jest po prostu, no nie. To wtedy ma się, ma się ochotę wziąć większy kredyt i kupić coś porządnego. To jest samochód, który mnie po prostu załamuje do takiego stopnia, że mam naprawdę ochotę zadzwonić po lawetę i go oddać. I ja rozumiem, jakbym był chociaż dobrze wykonany. On nie jest dobrze wykonany, najlepszym jest to. To jest pokrywka wlewu paliwa. I tu są przy okazji te wszystkie komunikaty, jakie... Przepraszam, to jest z tej strony. Komunikaty, jakie można otrzymać, czyli to jest nasze ukochane czerwone. Odpadło, gdy podłączałem kabel do ładowania. Otworzyłem wlew i to po prostu wypadło. Tutaj macie zdjęcie. Ten samochód jest po prostu żałosny. Z olbrzymią chęcią podzielę się, jak on tak naprawdę się ładuje na publicznych stacjach, bo to jest samochód, który będziemy ładować w mieście. To jest samochód, który, no, który z założenia mamy ładować, tak jak mówiłem w drugim odcinku, mamy ładować go w centrach handlowych, gdy idziemy na zakupy, mamy ładować go pod Lidlem, gdy idziemy na proste zakupy e, domowe, szczególnie w dzisiejszych czasach. Będziemy go ładować na słupkach e, pomarańczowego szlaku sieci, której nie pamiętam jak się nazywa, Innogy bodajże. I będziemy ładować go pod sklepami po prostu, tak? Raz na jakiś czas może włączymy go tak naprawdę do ładowania z gniazdka, ale no to nie jest do tego. No ładowanie z gniazdka tego samochodu trwa jakieś dwadzieścia godzin. No przeliczając tak na szybko, no może około piętnaście i pół godziny, tak? No bo bateria tam trzydzieści trzy, dwa i dwa kilowata na godzinę, no to no około piętnastu godzin. Tak w praktyce w sensie. No nie wyobrażam sobie przyjechać po pracy, e, nie wiem, na przykład o osiemnastej do domu i podłączyć go do prądu, e, zapłacić ogromny rachunek za ten samochód, żeby rano móc pojechać do pracy i mieć nadzieję, że wrócę do domu. No to trochę mija się z celem. To naprawdę trzeba mieć wtedy fotowolty, wtedy trzeba mieć mm, całą instalację domową, specjalny własny garaż lub chociaż prywatną ładowarkę w parkingu podziemnym. A przecież nie każda spółdzielnia wyrazi zgodę na umieszczenie takiej ładowarki i obciążenia sieci e, całego budynku ładowarką dla samochodu elektrycznego. Przecież wszyscy o tym dobrze wiemy, że są z tym problemy. No i wiecie co, tak naprawdę problem tego, że to nie ma C C S, to, to jest po prostu katorga. Ja, czy, ja mam nadzieję, że jeśli jest złącze C C S w tym samochodzie, jeśli zapłacimy to tysiąc siedemset złotych, czy ile to tam w cenniku kosztuje, to ten samochód reaguje na ładowarki. Bo na pierwszej ładowarce, czyli na Orlen w M jeden w Łodzi, Samochód w ogóle nie kontaktuje się z ładowarką i prawdopodobnym problemem jest to, że na ładowarce trzeba zatwierdzić ładowanie. Bo gdy na przykład podłączymy ładowarkę Greenway, w której to zatwierdzamy kartą przed rozpoczęciem ładowania, to on wtedy reaguje. Czyli przed podpięciem kabla musimy zatwierdzić, że będziemy się ładować. I gdy podepniemy kabel po zatwierdzeniu, na Greenwayu to działa. Gdy jesteśmy tutaj, czyli w manufakturze, i podepniemy się pod zwykłą ładowarkę, która nie wymaga żadnego potwierdzenia, wkładamy kabel, działa. To się ładuje samochód. Przyjechałem na stację, nowo otwartą stację w Łodzi pod szpitalem bodajże Kopernika. Świeża nowa stacja. Już pomijam fakt, że była zastawiona przez jakieś zwykłe samochody ludzi, którzy oczekują na, nie wiem, swoją rodzinę w szpitalu czy coś, więc parkują nie na darmowym, nie na, przepraszam, nie, na, nie parkują na płatnym parkingu, tylko parkują na darmowym kawałku chodnika, który idealnie zastawiają oba miejsca parkingowe dla samochodów elektrycznych. Już pomijam te kwestie. Tam ponownie trzeba najpierw wpiąć kabel i zatwierdzić. I nawet jeśli zatwierdzimy to przed włożeniem kabla do samochodu ułamek sekundy, to ładowarka i tak tego nie wykryje, bo wymaga podłączenia kabla wcześniej, wymaga komunikacji z samochodem, musi wykryć tak jakby e, chyba samochód, czy, żeby, czy, czy na pewno może się ładować takim złączem, czy wszystko jest w porządku, żeby nie puścić prądu przypadkiem do czegoś, co się nie nadaje. To wiadomo, kwestia bezpieczeństwa. I ponownie na tamtej stacji nie można się naładować tym samochodem. Trzecią ładowarkę, którą dzisiaj odwiedziłem, była, czy próbowałem może odwiedzić, była stacja Greenway oraz darmowa stacja, która też należy do Greenwaya, w centrum handlowym Sukcesja. Przyjechałem tam po dwudziestej drugiej, czyli teoretycznie po godzinie centrum handlowego, znaczy po godzinie zamknięcia centrum handlowego, bo centrum handlowe teoretycznie do dwudziestej pierwszej, ale niektóre sklepy mm, są otwarte dłużej, tam gdy były otwarte jakieś kręgielnie i tak dalej, no kino i tak dalej, no to centrum handlowe jest do północy. Parking w teorii dwadzieścia cztery. Przyjechałem po dwudziestej drugiej, ciemno, nic, żadna czujka się nie załącza. Otwarty jest tylko najwyższy poziom parkingu, a wszystkie ładowarki, wszystkie pięć stacji ładowania tak jakby, czyli to są cztery darmowe ładowarki małe, czyli takie dedykowane do tych samochodów, jak w tym momencie siedzimy, oraz ła-, główna ładowarka Greenwaya z trzema złączami. Wszystkie znajdują się na poziomie parkingu, który jest zaklejony, zamknięty z uwagi na bieżącą sytuację w naszym kraju i na, i na całym świecie. Parking jest zamknięty do jednego poziomu, co powoduje, że nie można dojechać do ładowarki. Pół godziny szukania ochroniarza nie przełożyło się na żadne efekty, bo tam nikogo po prostu nie ma. Parking jest otwarty, ochrony nie ma, dzięki, do widzenia. Zadzwonię na infolinię Greenway, czekam na odpowiedź do tej pory, czyli mamy już trzy godziny oczekiwania na połączenie infolinii Greenwaya. Znaczy odpowiedź zwrotną, bo tam jest taki system, że możemy zadzwonić. Jak wszyscy są zajęci, to oddzwaniają. Trzy godziny nadal są zajęci.
<sighs> Przepraszam za to wzdychanie do mikrofonu, pewnie to słyszycie. Ale naprawdę jestem już zmęczony. Naprawdę chciałem dać mu szansę i nie mam takiej możliwości. No ale to to jest żenujące. Jest kawałek plastiku, który mógłbym złamać, jakbym chciał. I tu jest taki minimalny fragment, który go trzyma. To jest grubość, nie wiem, pół milimetra. Nie chcę wam powiedzieć, że zapraszam na dalszą część odcinka, w którym sprawdzimy, jaki zasięg ma Renault Master, bo Renault Master jeszcze wolniej się ładuje. I nawet jeśli wykonam mu test przyspieszenia, przepraszam, test y, maksymalnego zasięgu, to po trzech godzinach jazdy utknę na siedem i pół godziny ładowania. Prawdopodobnie tego nie zrobię, więc, więc trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Jeśli wytrzymaliście ze mną i, mo- i moje narzekanie <laughs> was nie zniechęciło do oglądania odcinka i całej tej serii, bo jakby nie patrzeć, mamy czwarty odcinek, a ja tylko siedzę w tych samochodach i narzekam. Rzadko jeżdżę. Ale tak właśnie wygląda na dobrą sprawę życie z samochodem elektrycznym. W nim się siedzi, no albo się nie siedzi w nim, ale ciągle się czeka, że on się naładuje. Przynajmniej z takimi samochodami elektrycznymi, jakimi mam nieprzyjemność jeździć w tym tygodniu. Dodam, że teraz mamy no w sumie już czwartek, więc w tym momencie posiadam już tylko Mastera i, i e-Upa. Renault Zoe o własnych siłach po męczarni ładowania wróciło do Warszawy. Jedyną refleksję, jaką mam o samochodzie i jego zwrocie, to jest to, że zwracając samochód zgłosiłem na serwisie Renault Polska, czy Renault Warszawa, ulica Puławska, że samochód jest niesprawny, on, się, on nie działa i wypadałoby dać go na serwis. To pan od razu zapytał się, znaczy może nawet nie zapytał się, tylko stwierdził, że w tym samochodzie są problemy z gniazdkiem ładowania C C S. Tylko szkoda, że nikt nie powiedział mi tego przy odbiorze. Co z tego, że oni wiedzą? Szkoda, że tego nie naprawiają i dają ten samochód do testu przez dwa miesiące i ludzie testują ten samochód, opisują, że jest beznadziejny i że się nie ładuje. To po co go dawać do testów? Skoro Renault Polska na parkingu ma jeszcze dwa inne egzemplarze, które tylko są, stoją zabrudzone pod drzewem i widać, że tam stoją przez kilka miesięcy, nikt nimi nie jeździ. Renault Polska, obudźcie się, naprawcie te same swoje samochody. Jeśli tamte dwa egzemplarze też nie działają, to je usuńcie w ogóle z placu.
I przestańcie wydawać to niebieskie Renault Zoe, bo ono po prostu nie działa. To był ten moment na poprzednim ujęciu, gdzie na parkingu manufaktury się z wami żegnałem. Jednak jak naładowałem się jeszcze z godzinkę, w drodze do domu postanowiłem podjechać na drugą stację Orlen, na której jest też ładowarka dla samochodów elektrycznych. I właśnie tutaj się teraz znajdujemy. I aby zrobić research do ostatniej części materiału, w której będę podsumowywał wszystkie te samochody i to zobaczycie za tydzień, przyjechałem na jeszcze jedną stację Orlen, czyli na tą przepiękną ładowarkę, która jest taka jak każda inna. Przyjechałem tutaj, żeby sprawdzić, czy samochód będzie się ładował, czy będzie ten sam błąd. Zakładałem, że będzie dokładnie ten sam błąd i, i, i po prostu samochód nie będzie się ładował, tą samą piękną lampkę czerwoną wyświetli i, i, i po prostu będę miał to z głowy i po prostu samochód nie rozpoznaje stacji Orlen. Tutaj ta stacja jest trochę inna, wygląda dokładnie tak samo, jednak wszystkie stacje Orlen wymagają potwierdzenia w telefonie rozpoczęcia ładowania. Ku mojemu zdziwieniu, gdy podłączyłem ten samochód do ładowania, ta stacja nie potrzebuje jakiegokolwiek potwierdzenia, co oznacza, że po prostu zaczęło się ładować. I nawet zaczęło się ładować. Jak zobaczycie teraz na tym krótkim ujęciu, po podłączeniu kabla do samochodu, on wykrył ładowarkę, ładowarka wykryła jego, bez potwierdzenia na telefonie, a całe ładowanie trwało jedną sekundę. Oczywiście samochód świecił się na zielono jeszcze przez kilka sekund i ponownie wyłączał ładowanie, wyświetlał żółty komunikat podłączenia kabla i nic więcej się nie działo. Po wielu próbach ponownego podłączenia kabla, podłączenia ładowarki, samochód nadal rozpoznał ładowarkę, ładowarka rozpoznawała jego, ładowarka nadal nie wymagała żadnego potwierdzenia na telefonie. E, jak już podjąłem próbę podłączenia się telefonem do tej ładowarki, potwierdzenia, że chce się ładować, wszystko było fajnie. Włączyłem potwierdzenie ładowania typem drugim, czyli e, prądem A C. Ładowarka wyświetliła, że podłączyłem Shademo. Więc tu definitywnie coś jest nie tak z tą ładowarką. Zgłosiłem to już na infolinii Orlenu. Po wielkich, ciężkich próbach i piętnastu minutach rozmowy udało się to zgłosić. Jednak ładowarka nadal nie działa, a ja nadal się nie mogę naładować. Sytuacja wygląda cały czas po prostu tak samo. Więc zdecydowanie problem jest po pierwsze z ładowarkami Orlen przy ładowaniu U P a, a po drugie jest problem z całym U P-em, bo on się po prostu nie ładuje również na P G E w Łodzi, a jedyną ładowarką, jaka na nim działa, to jest sieć Greenway oraz ładowarka Manufaktury, która też jest w sumie ładowarką Greenwaya, tylko darmową. Także powtórzę się, mimo że tego nie wyemitowałem, dzięki za uwagę i zapraszam do obejrzenia za tydzień podsumowania tego całego testu. Ciężko to nazwać testem, ale próby testu. Także raz jeszcze dzięki za uwagę i trzymajcie się. Cześć!